Kia, movement that inspires.
Witam serdecznie z Długołęki. Dzisiaj dość wyjątkowa sytuacja. Przed Wami Sportage w kolorze Lemon Splash, ale co ważne, ma czarny, przyciemniony dach zarezerwowany dla wersji G T Line, która stoi za nim. A to jest wersja M z pakietem Smart. Jest to zrobione na zlecenie klienta. Zrobiliśmy przyciemnienie tego dachu. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Co ważne, nasz podwykonawca daje na to okleinę trzy lata gwarancji. Jest opcja nawet z ośmioletnią gwarancją, więc od razu e, informuję, że nie ma się czego obawiać, jeżeli chodzi o jakość tej pracy. Zaraz Wam pokażę dokładnie, jak to się prezentuje z każdej strony. A tutaj według nas e, przydałoby się jeszcze przyciemnić tylne szyby. To by dopełniło całej pracy i efektu, ale naprawdę wygląda według nas to mega, mega tak dobrze. Dla porównania wersja G T Line z fabrycznym dachem. Przypominam, kwota trzy tysiące złotych. A jak zadzwonicie do nas, to powiemy Wam, w jakiej cenie zrobimy okleinę dachu. Dlatego serdecznie Was zapraszam do kontaktu z nami. Pomożemy, doradzimy, jaką okleinę można dorobić, dodać. Super. Zapraszamy serdecznie do Długołęki koło Wrocławia. Pomożemy, doradzimy w wyborze auta, w wyborze okleiny i różnych innych dodatków. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.